Gdy zaczynają się pierwsze jesienne, takie chłodne dni, to jest to dla mnie znak, że trzeba się wspomóc. Tak, żeby nie zachorować. I dzisiaj zrobimy syrop z imbiru. Taki prosty dosyć przepis, nie wymagający zbyt dużo czasu, zbyt dużo pracy, a na pewno z efektów będziecie bardzo zadowoleni. Obecnie z dostępnością korzenia imbiru nie ma żadnego problemu. Kilka lat temu to oczywiście musielibyśmy go szukać, szukać długo. Natomiast teraz jest dostępny i na bazarach, i, i w jakichś takich dużych sklepach. I to, że jest powszechnie dostępny, jest świetną wiadomością, ponieważ jest to jedna z najzdrowszych przypraw świata. Jest to taki swoisty cud natury. Żeby zrobić dobry syrop, potrzebujemy dwieście gram kłącza imbiru, czyli korzenia imbiru, półtora litra wody o temperaturze tak mniej więcej siedemdziesiąt stopni, sok z jednej cytryny. Ja tutaj zastąpiłam jedną cytrynę dwiema pigwami. Miałam dwie sztuki pigwy, które mi zostały i po prostu je wykorzystałam. trzysta mililitrów dobrego miodu. I jeśli macie ochotę, możecie dodać na przykład suszone kwiaty hibiskusa. Ja teraz tutaj pokazuję Wam takie oczko w imbirze. Możecie je odciąć. Jeśli widzicie, że imbir zaczął puszczać takie oczka, to możecie je odciąć, włożyć to do wody, namoczyć na przykład dwa dni i włożyć tak po prostu do doniczki z mokrą ziemią i to kłącze Wam puści, będziecie mogli sobie sami hodować imbir. Ja zrobiłam to rok temu, mam nawet film, jak wyhodować imbir, więc jak nie zapomnę, to umieszczę link w opisie. A jeśli, a jeśli zapomnę, to mi przypomnijcie po prostu w komentarzach. Ja wszystkie komentarze czytam, jeśli nie odpisuję, to po prostu nie mam na to czasu, ale na wszystkie komentarze odpiszę, więc piszcie i nie przejmujcie się, że ja nie odpisuję, ja na pewno, na pewno odpowiem. Po prostu jest tego wszystkiego tak dużo, że nie nadążam. A teraz co ja tutaj zrobiłam? Starłam imbir, czyli dwieście gramów imbiru startego, wrzuciłam do słoika i zalałam wodą o temperaturze siedemdziesiąt stopni. Jak widzieliście, ja, ja mam taki specjalny termometr, on nie jest drogi, więc możecie go sobie zakupić, a jeśli nie, to ta woda nie jest gotująca się, ona po prostu jest taka, taka gorąca. Jeśli zamierzacie imbir zalać bez termometra. Zakręcacie słoik i zostawiacie na dwie godziny, na trzy godziny.
I teraz w międzyczasie ja zrobię drugą część tego syropu, czyli pokroję dwie pigwy. Jeśli macie trzy, jeśli macie cztery, możecie również pokroić cztery. Pestki wyjmuję tutaj z pigwy i oczywiście pestek nie wyrzucam, ponieważ czeka nas jeszcze pestkówka, czyli, czyli taka nalewka z pestek pigwy. Pigwę kroję bardzo tak, bardzo drobno i będę ją wrzucała do miodu. Miodu mam tutaj trzysta mililitrów. Wrzucam do miodu. Miód mam mniszkowy. Jeśli macie miód taki zwykły, na przykład wielokwiatowy, to bardzo dobrze. Ja wolę takie miody płynne, zwłaszcza że wykorzystuję je do różnych syropów i do różnych, do różnych moich takich preparatów, moich specyfików. Więc ja wolę miody płynne, a ten miód mniszkowy wykorzystuję w połączeniu z cynamonem. Jeśli na przykład kogoś z rodziny boli gardło, to wykorzystuję w ten sposób go, że na jedną łyżeczkę miodu daję jedną łyżeczkę cynamonu, mieszam to, wychodzi z tego taki, taki specyfik karmelowy. I jeśli kogoś boli gardło, to za chwilę o takim bólu zapomina. Jeśli nigdy tego nie stosowaliście, polecam, spróbujcie. Cynamon i miód, lek na całe zło. Pigwa i miód za chwileczkę wyląduje w kąpieli wodnej, w takiej bardzo delikatnej, ciepłej kąpieli wodnej. Jak widzicie, miód już ma inną konsystencję. Ja ten słoik zostawiam w ciepłej wodzie, żeby pigwa szybciej puściła sok. Pigwę zostawiam na trzy godziny, imbir zostawiam na trzy godziny. Wszyscy wiemy, że imbir działa rozgrzewająco, jest naprawdę niezastąpionym, niezastąpionym środkiem w naszej kuchni, który działa na wychłodzenia, na przeziębienia. U mnie w moim domu imbir jest cały czas, cały rok. On nie tylko rozgrzewa, ale również jest bogaty w substancje antybakteryjne, antywirusowe, przeciwzapalne. A nawet najnowsze badania dowodzą, że posiada właściwości zwalczania nowotworów. Zresztą na pewno zauważyliście, że jak interesujecie się ziołami bądź interesujecie się właściwościami danych warzyw, owoców, różnych roślin, to na pewno już się zorientowaliście, że wyczuwacie pewne rzeczy. Jesteście po prostu w stanie wyczuć, na co dana roślina, na co dany owoc bądź warzywo Wam pomoże. A jeśli tak nie macie, to znaczy, że jeszcze nie macie. To na pewno przyjdzie z czasem. Ja przecedziłam teraz mój syrop imbirowy, odcedziłam imbir i zauważy, zauważcie, że ja tego imbiru nie wyrzuciłam. Wrzuciłam go po prostu do słoika, do innego słoika.
Teraz jeszcze raz przelewam ten syrop już przez takie mniejsze sitko, żeby nie było tam żadnych kłączy imbiru. I za chwileczkę będę również wlewała tutaj syrop z pigwy. Sam wyciąg z imbiru nie ma aż takiego świetnego koloru, również nie smakuje aż tak dobrze jak na przykład syrop z pigwy, więc jeśli połączymy ten wyciąg z imbiru i syrop z pigwy, otrzymamy wspaniały syrop, którym zachwycać się będą wszyscy domownicy. Taki syrop możemy rozlać do małych słoiczków bądź do małych buteleczek, przechowywać go w lodówce tak około miesiąca. E, oczywiście u mnie to on znika w ciągu dwóch tygodni. Moje dzieci, kiedy były małe, kiedy miały około sześć lat, piły ten syrop po jednej łyżeczce, natomiast teraz piją po takim małym kieliszeczku. Oczywiście się krzywią, ale piją. A krzywią się dlatego, ponieważ imbir jest takim dosyć ostrym warzywem i to im troszeczkę nie pasuje. Ale w połączeniu z pigwą wszystko jest ok. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że ja pozostałości tego imbiru i pigwy zalałam wódką. Jeśli chcecie, możecie zalać pół na pół spirytusem z wodą. Odstawcie to na jakiś miesiąc i macie nalewkę. Żeby była słodsza, jeśli lubicie słodsze nalewki, możecie dolać miodu. Wracając do syropu z imbiru, możecie syrop z imbiru dodawać do herbaty, możecie pić w takich kieliszeczkach. Rozgrzewajcie się, wzmacniajcie, korzystajcie z cudów natury, subskrybujcie kanał, udostępniajcie ten film. Niech się niesie. Dziękuję Wam bardzo i dziękuję, że jesteście ze mną.